Jestem na stoisku firmy sikur. To, co oferują, to bardzo ciekawe urządzenia z Androidem. Zmodyfikowany system operacyjny, który wygląda zupełnie inaczej niż do tego przywykliśmy. Belka boczna, podstawowe funkcje takie jak telefon, e-mail, czat, es em esy. W opcjach mamy również przeglądarkę czy kamerę. To, co oferuje, to bezpieczna komunikacja. Na tym urządzeniu nie zainstalujemy, e, własnych aplikacji, nie zainstalujemy gier, nie zainstalujemy, mm, odtwarzacza muzyki. Tutaj wszystko jest poblokowane. System został zmodyfikowany tak, aby oferować największe bezpieczeństwo i żeby niwelować wszelkie ryzyko związane z używaniem urządzenia mobilnego. Telefony firmy Freetel o bardzo fajnych nazwach, takich jak Samurai bądź Katana. E, właśnie oglądam. Mamy tutaj smartfona z klapką. Urządzenie ma klawiaturę numeryczną, przyciski zielonej, czerwonej słuchawki oraz skróty do aparatu, do internetu, do do poczty oraz dotykowy ekran, który możemy też obsługiwać. E, oczywiście trzymając urządzenie w ten sposób w ręce, trudno jest obsługiwać ten ekran na górze, ale mamy też ekran z tej strony, czyli urządzenie jest zamknięte i też możemy z niego korzystać jak z normalnego smartfona. Na stoisku Z T E znalazłem fajną Nubię, to model Z dziewięć w wersji Limited Edition. Skóra z tyłu, bardzo fajne wykończenie. No i to, co w tym modelu najważniejsze, to ekran z przodu. Praktycznie bez ramek po bokach, od krawędzi do krawędzi jest ekran. Axon Mini, czyli coś, do czego przywykliśmy. Telefon z nazwie ma mini, a ma ekran pięć przecinek dwa cala, co do niedawna uchodziło za bardzo duży rozmiar. Z tyłu metalowa obudowa, czytnik linii papilarnych, kamera, dioda, a na górze coś w stylu skóry, a tak naprawdę jest to sztuczne, takie, takie gumowe wrażenie sprawia. Bardzo duży smartfon to Z T E Axon Max, ekran sześć cali, zmieszcza się tu bateria cztery tysiące sto czterdzieści miliamperogodzin. Jestem przed stoiskiem firmy Wiko, która mówi o sobie, że jest game changerem. E, I to nie są słowa powiedziane na wyrost. A dlaczego? Dlatego, że to są telefony przystępne cenowo, e, mocna średnia półka, która od pewnego czasu wyko-, wyróżnia się nie tylko wykonaniem z dbałością o szczegóły, ale również wykonaniem z bardzo fajnych materiałów. Są to telefony wykonane z, z obudowami, z elementami z drewna, e, ze szczotkowanego metalu bądź, e, elementów imitujących taki metal. E, zaraz postaram się Wam to pokazać.
Wymienna klapka na baterię została zastąpiona właśnie taką e, ciekawą, która jest tutaj wykonana z elementów naturalnych. Bardzo miła w dotyku, bardzo fajnie wygląda telefon. E, jako użytkownik telefonu z bambusową obudową naprawdę jestem pod wrażeniem, jak zrobiło to Wiko, ponieważ wiem, że Wiko robi telefony naprawdę przystępne cenowo. Jednym z telefonów Wiko, który znam dosyć dobrze, to jest e, model, który świeci w ciemności, tak? Jest to rozwiązane w ten sposób, że te elementy białe naokoło obudowy i również tutaj, przecinające, łączące przód z tyłem, wykonano z świecącego w ciemności plastiku.
Jesteśmy na stoisku H T C Vive, czyli gogli wirtualnej rzeczywistości. V R jest szałem w tym roku na M W C. Każda firma, która chce się liczyć, musi mieć swoje gogle. To drugi raz, kiedy miałem Vive'a na głowie, ale to jest jego nowa wersja. Jedna zmiana, bardzo duża zmiana, kamera w tych, y, goglach. W momencie, kiedy jesteśmy w wirtualnej rzeczywistości, na pilocie dwoma przyciśnięciami przycisku Power możemy włączyć obraz z kamery. Dzięki temu, mając cały czas ten sprzęt na głowie, możemy podejrzeć, co się dzieje. Nie jest to obraz, y, tak jak prawdziwy film, jeden do jednego, tylko bardziej takie kształty przefiltrowane przez to, co widzi kamera, ale wystarczy to, żeby zobaczyć, że ktoś jest przed nami, żeby sprawdzić godzinę na zegarku, bądź zobaczyć, czy ten kabel pod stopami, który zwisa cały czas z tyłu głowy, zaraz się o niego nie wywrócimy. Bardzo super zmiana, samo odwzorowanie ruchów, złapanie ruchów jest na jeszcze wyższym poziomie niż do tej pory. Jestem na tak.
Jesteśmy na stanowisku L G, gdzie zaprezentowano najnowszy smartfon firmy, czyli L G, L G G pięć. Poza tym możemy zobaczyć wiele akcesoriów do niego, z których najciekawszym wydają się okula-, okulary L G trzysta sześćdziesiąt Cam, które są odpowiedzią na gogle wirtualnej rzeczywistości od Samsunga. Mieliśmy już okazję ich używać, no i trzeba przyznać, że są one naprawdę fajne, lekkie, o wiele lżejsze od Gear V R od Samsunga, ale mają też kilka wad. Przede wszystkim obraz w nich jest mniej ostry z jakiegoś powodu. Nie wiadomo dlaczego, ponieważ, e, L G G pięć ma taką samą rozdzielczość ekranu jak Samsung Galaxy S sześć i S siedem. Poza tym niezbyt wygodnie się je, się je nosi, trudniejsza jest ich konfiguracja. Trzeba przyznać, że na razie to się wydaje produkt niezbyt udany, który może nie mieć przyszłości, ale zobaczymy, jak L G go rozwinie, jakie aplikacje się będą pojawiać na tej platformie.
W życiu nie byłem na tak dobrej, tak przemyślanej, tak pokazującej zalety produktów danej firmy konferencji prasowej.
To jest ważne, bo Samsung pokazał nam w ten sposób S siedem, ale tak naprawdę pokazał nam, co można zrobić z goglami wirtualnej rzeczywistości. To była taka podwójna prezentacja. Z jednej strony poznaliśmy nowy smartfon, ale też mm, wiele osób, wierzę, mm, dzisiaj zobaczyło, że z goglami V R można naprawdę zaprezentować zwykłe rzeczy w niezwykły sposób i to może się sprawdzić, nie wiem, w biznesie, prezentacja hoteli, prezentacja jakichś eventów.
W smartfonie poprawiono naprawdę wiele drobnych rzeczy, które razem sprawiają, że ten telefon, mimo że wygląda jak Samsung Galaxy S sześć zeszłoroczny, to jest o wiele lepszy. Wodoodporność, lepszy aparat, większa wydajność, aparat, który nie wystaje, trudniej go uszkodzić. To wszystko są drobnostki, dzięki którym, no a, no i oczywiście karta micro S D w końcu, rok temu.
Karta pamięci. Jak to Samsung powiedział, że dzięki innowacji w szufladzie SIM znalazło się miejsce. No, innowacje bywają zaskakujące w dwa tysiące szesnastym roku, no ale dobre i to, że to jest wielki powrót.
Dawid, Samsung czy nie Samsung?
No, jeżeli miałbym sobie wybrać telefon, no to pewnie byłby Samsung, który jest przewidywalny, ale z drugiej strony jest bardzo dopracowany, jest to wiele lepszy niż Galaxy S sześć. Bardzo może się podobać też G pięć od L G, która jest naprawdę innowacyjna, jest najbardziej innowacyjnym smartfonem od wielu lat, ale jednak większość osób woli Samsunga. Widać tu po rozmowach, jak się rozmawia z innymi dziennikarzami, specjalistami, mówią wszyscy, że Samsung zamiótł te M W C, mimo że zrobił naprawdę przewidywalny produkt i to jest swego rodzaju sztuka.
Ja powiem tak ogólnie, mnie się wydaje w ogóle, że aktualnie teraz na rynku będziemy dostrzegali to, że topowe modele będą tanieć. I to niekoniecznie od tych, od tych y, najlepszych graczy typu Samsung, L G czy Huawei, tylko że ci właśnie ci mali gracze będą w stanie już zrobić zarówno hardware, jak i software, chociażby w Androidzie swoją nakładkę, który nie będzie kompletnie odbiegał od poziomu, który prezentuje na przykład Samsung. I w tym momencie możemy mieć naprawdę fajną wojnę cenową, że y, za sto do stu pięćdziesięciu dolarów możemy mieć bardzo dobry smartfon, topowy, jeśli chodzi o, o, o bebechy wewnętrzne.